Siemanko, dzisiaj odcinek z motorynki. Tu jest moja dawna motorynka, przed crossem jeszcze. Ma dwa amor... i przed skuterem oczywiście, dwa amortyzatory. Pali, znaczy nie pali. Na, ostęp, następny odcinek może być z odpalania tej motorynki. Tu jest kopka. Silnik jest w dwusuwie. <coughs> Romet. Tu musieliśmy przemontować y, z prawej klamki na lewą, bo by sprzęgło inaczej nie działało. Urwałem sprzęgło. Tak. Tłumik. Maszyna niezawodna. Jednym słowem. Tłumik jak ta lala. To mogę jeszcze pokazać. Bardzo dymi też, bo jak zależy od mieszanki. Ale tak to zazwyczaj działa. Tu jeszcze jest taśmą posklejane, bo też się rozerwało. Tu mamy tylny hamulec. I jest na stopce postawiony. Na takiej stopce jest postawiony. Można go też oczywiście zdjąć z tej stopki. I tak, tak się prezentuje w jeździe. Tak. Dobra. Do następnego odcinka. Siemanko.